Czym jest malware i jaka jest różnica między nim a wirusem komputerowym? Malware to każdy program stworzony w celu wyrządzenia szkody lub działania bez zgody na komputerze. Wirus jest tylko jedną z kategorii w tej grupie. Zrozumienie tej różnicy pomaga rozpoznać zagrożenia, których wiele osób nawet nie zauważa. Co oznacza malware w prosty sposób? Malware pochodzi od połączenia słów złośliwy i oprogramowanie. W praktyce jest to każdy kod stworzony do szpiegowania, kradzieży danych, powodowania awarii lub przejmowania kontroli nad systemem. Może dostać się do komputera, nawet jeśli tego nie zauważysz. Gdzie w tym wszystkim znajduje się wirus komputerowy? Wirus to specyficzny typ malware, który replikuje się i rozprzestrzenia poprzez infekowanie plików. Do rozprzestrzeniania potrzebuje działania użytkownika, np. otwarcia pliku. Dlatego stał się znany we wczesnych latach informatyki. Inne rodzaje malware, które nie są wirusami. Istnieją rodzaje malware, które się nie replikują, ale powodują poważne problemy. Niektóre szpiegują to, co wpisujesz, inne nieustannie wyświetlają reklamy, a są też takie, które blokują pliki. Co ciekawe, wiele z nich wyrządza większe szkody niż tradycyjne wirusy. Dlaczego wiele osób nazywa wszystko wirusem? Termin wirus stał się popularny i zaczął być używany jako synonim każdego zagrożenia cyfrowego. To jednak wprowadza zamieszanie, ponieważ sposób działania i poziom ryzyka mogą być bardzo różne. Jak malware zazwyczaj trafia do komputera? Najczęściej dostaje się przez pobrane pliki, fałszywe programy lub podstępne linki. Czasem wystarczy pośpieszna instalacja lub nieuwaga przy kliknięciu. Dlatego ostrożność jest często tak samo ważna jak ochrona techniczna. Zrozumienie różnicy pomaga w zapobieganiu. Wiedza o tym, czy coś jest wirusem, czy innym typem malware, pomaga lepiej reagować. Nie każde zagrożenie się rozprzestrzenia, ale niemal wszystkie wykorzystują brak uwagi. Jasna informacja znacznie zmniejsza ryzyko. Podsumowanie. Malware to ogólna nazwa złośliwego oprogramowania, a wirus jest tylko jednym z jego typów. Inne malware mogą być jeszcze bardziej ciche i niebezpieczne. Czy zazwyczaj rozróżniasz te pojęcia, czy zawsze nazywałeś wszystko wirusem?